Prezes mBanku, pan Cezary Stypułkowski, żałuje, że nie zaoferował wcześniej ugód frankowiczom. Po ogłoszeniu przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wyroku w sprawie właśnie frankowiczów, niekorzystnego dla banków, ta sytuacja może być bardzo specyficzna. Oczywiście bankierzy w tej chwili mówią o ryzyku uprzywilejowania frankowiczów względem kredytobiorców złotówkowych. Problemem jest sytuacja generalnie taka, że nie wiem, czy banki mają w ogóle mandat moralny, aby w tej sprawie się wypowiadać, podobnie jak zresztą Komisja Nadzoru Finansowego. Witam serdecznie. Frankowicze, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej i kwik zarzynanych knurów. Drodzy Państwo, źródła dzisiejszych informacji to przede wszystkim Business Insider Wiadomości, artykuł autora, który podpisał się literkami MR. Jest to artykuł z 15 czerwca 2023 roku o tytule Prezes mBanku komentuje wyrok TSUE, żałuje, że nie zaoferowaliśmy wcześniej ugód. Kolejnym źródłem jest dziennik Rzeczpospolita, no i oczywiście sam wyrok. Drodzy Państwo, wyrok, który zapadł 15 czerwca, jest bardzo specyficzny, dlatego że on pokazuje tak naprawdę stabilność pewnej linii orzeczniczej Trybunału. To jest jedna rzecz. Natomiast wywołał <laughs> burzę wśród bankierów na zasadzie takiej, że twierdzą, że on będzie powodował destabilizację stabilności prawa. Co jest oczywiście taką samą prawdą jak to, że mam w tej chwili do tej koszuli założoną koloratkę, czy generalnie, że jestem łysy. W każdym razie, drodzy Państwo, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej 15 czerwca rozstrzygnął najważniejszą obecnie sprawę dla kredytobiorców, banków, no i oczywiście sądów. Trybunał uznał, że dyrektywa 93/13 stoi na przeszkodzie, by bank oprócz zwrotu pieniędzy zapłaconych na podstawie unieważnionej umowy mógł domagać się opłaty za korzystanie z kapitału, ale Trybunał zdecydował jednocześnie, że prawo Unii nie stoi na przeszkodzie do tego, by w przypadku uznania umowy kredytu hipotecznego zawierającej nieuczciwe warunki za nieważną umowę, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby to konsumenci żądali od banku rekompensaty wykraczającej poza zwrot zapłaconych rat miesięcznych. I właśnie do tej sprawy odniósł się pan Cezary Stypułkowski, prezes mBanku, i Wysuwa argument, że nierównowaga traktowania kredytobiorców frankowych i złotowych prowadziłaby do transferu gigantycznych korzyści do wąskiej grupy frankowiczów, powodując ich uprzywilejowanie względem kredytobiorców złotowych. I powiedział jeszcze, że żałuje, że nie zaoferował wcześniej ugód. Dodatkowo pan prezes twierdzi, że sytuacja kapitałowa poszczególnych banków była różna, niektóre miały odpowiednie bufory, inne musiały je dopiero zbudować. Rozłożenie w czasie momentu przystępowania do programu ugód przez poszczególne banki wynikało głównie właśnie jego zdaniem z tego powodu. W każdym razie, co warto wziąć pod uwagę, to argumentacja na zasadzie uprzywilejowania kogoś jest argumentacją totalnie bzdurną, na poziomie którego nawet powstydziłby się pewnie dzieciak w przedszkolu. Z prostej przyczyny. To bardziej przypomina sytuację na zasadzie bardzo podobnej, analogicznej, jakbyśmy mówili, że w przypadku, kiedy złodziej okradł kilka osób, to w momencie jak musi wydać coś, to co ukradł poszkodowanym, a wydaje tylko jednemu, że ten poszkodowany jest w sytuacji uprzywilejowanej, bo otrzymał z powrotem to, co się mu należało. No jest to po prostu totalna bzdura, próba gry na czyichś emocjach i robienia ludzi w balonika. W każdym razie, drodzy Państwo, zdaniem pana prezesa wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej to olbrzymie obciążenie kapitałów banków i to będzie musiało być w jakiejś perspektywie czasu odrobione. Ze słów pana prezesa wynika, że możliwy jest wzrost opłat dla klientów banków z tego powodu. Dodał, że skutki unieważnień umów przy założeniu braku opłat dla banków za bezumowne korzystanie z kapitału stanowią zagrożenie dla całego sektora bankowego, klientów i deponentów. No drodzy Państwo, jeżeli byśmy wzięli pod uwagę potężnego złodzieja i sąd miałby brać pod uwagę, że on nie musi oddawać, bo to narazi na szwank gospodarkę, to przecież zabilibyśmy go śmiechem, prawda? I drodzy Państwo, skoro pan prezes twierdzi, że umowy hipotek frankowych są jego zdaniem unieważniane w oparciu o bardzo wątpliwe argumenty, czyli stosowanie przez banki tabel kursowych, pan prezes dodał również, że orzecznictwo Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej zwiększa niepewność dotyczącą stabilności prawa. Musimy się odnieść w tej rzeczywistości i znaleźć formułę, na podstawie której będziemy mogli udzielać długoterminowych kredytów, stwierdził prezes mBanku. No drodzy Państwo, przede wszystkim ta dyrektywa 93/13 była znana od lat. To, że ma mieć funkcję odstraszającą, to też było wiadomo i raczej było pewnym, że przecież Trybunał będzie stał na straży prawa a nie na straży tego, by banki dalej mogły rżnąć klientów. I co ciekawe, w listopadzie 2020 roku na tym kanale był odcinek zatytułowany Pozwy frankowe – Ostatni kwik knura. Zwracałem w ten czas uwagę, że działania banków przypominają lament i kwik świń odrywanych od koryt, a dodatkowo zwracałem uwagę, że bankierzy próbują wmówić teraz wszystkim, że to oni są ofiarami. I wspominałem wtedy, że tak naprawdę to przypominało gwałciciela z Alzheimerem. Czyli nie dość, że zapomniał, że zgwałcił, to teraz wydaje się mu jeszcze, że to jego zgwałcili. Ale też zwracałem uwagę, że straszenie odsetkami za korzystanie z kapitału przypomina zwykłe opowiadanie głupot oszusta bojącego się, że będzie musiał oddać wyłudzone pieniądze. I może rzeczywiście warto zastanowić się, co dokładnie orzekł Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. A Trybunał stwierdził, że unijna dyrektywa Rady 93/13/EWG z 5 kwietnia 1993 roku w sprawie nieuczciwych warunków w umowach konsumenckich nie reguluje bezpośrednio skutków nieważności umowy zawartej między przedsiębiorcą a konsumentem po usunięciu nieuczciwych warunków, bo to określenie tych skutków, jakie pociąga za sobą takie stwierdzenie, należy do państw członkowskich. Jednak ustanowione przez te przepisy i na ich podstawie przepisy krajowe powinny być zgodne z prawem Unii i z celami tej dyrektywy. A celem tej dyrektywy jest przede wszystkim ochrona konsumenta jako tej strony słabszej. I zgodność ta zależy od tego, czy przepisy krajowe po pierwsze pozwalają na przywrócenie pod względem prawnym i faktycznym sytuacji konsumenta, w której znajdowałby się on, gdyby nie było takiej umowy, którą sąd uznał za nieważną, a po drugie, czy te przepisy nie zagrażają realizacji właśnie odstraszającego skutku określonego w dyrektywie i na to zwraca uwagę Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Tak więc z całą pewnością, drodzy Państwo, zachęcam do zapoznania się z wyrokiem Trybunału z dnia 15 czerwca 2023 roku. Generalnie w preambule tego wyroku czytamy, że odesłanie prejudycjalne, nieuczciwe warunki w umowach konsumenckich, dyrektywa 93/13 EWG, artykuł 6 ustęp 1 i artykuł 7 ustęp 1, kredyt hipoteczny indeksowany do waluty obcej, klauzule przeliczeniowe, określenie kursu wymiany między tą walutą a walutą krajową, skutki stwierdzenia nieuczciwego charakteru warunku, skutki uznania umowy za nieważną w całości, możliwość dochodzenia roszczeń wykraczających poza zwrot kwot uzgodnionych w umowie i poza zapłatę odsetek za zwłokę.
Dalej, szkoda po stronie konsumenta, niemożliwość rozporządzania kwotą miesięcznych rat przekazanych bankowi, szkoda po stronie banku, niemożliwość rozporządzania kwotą kapitału przekazanego konsumentowi, odstraszający skutek zakazu stosowania nieuczciwych warunków umownych i skuteczna ochrona konsumenta. Wykładnia sądowa przepisów krajowych w sprawie, i tu proszę zwrócić uwagę, jeżeli ktoś z Państwa chce dotrzeć, samemu przejrzeć, jest to sprawa C 520/21 i generalnie w tej sprawie chodziło o wniosek o wydanie orzeczenia w trybie prejudycjalnym złożony przez Sąd Rejonowy dla Warszawa Śródmieście w Warszawie postanowieniem z dnia 12 sierpnia 2021 roku, które wpłynęło do Trybunału 24 sierpnia 2021 roku w sprawie Arkadiusz Szczęśniak przeciwko bankowi MSA przy udziale, drodzy Państwo, Rzecznika Praw Obywatelskich, Rzecznika Finansowego, prokuratora Prokuratury Rejonowej Warszawa Śródmieście w Warszawie, przewodniczącego Komisji Nadzoru Finansowego. I z powyższych względów Trybunał orzeka, co następuje. Mówiąc krótko, w kontekście uznania umowy kredytu hipotecznego za nieważną w całości, ze względu na to, że nie może ona dalej obowiązywać po usunięciu z niej nieuczciwych warunków, artykuł 6 ustęp 1 i artykuł 7 ustęp 1 dyrektywy Rady 93/13 w sprawie nieuczciwych warunków w umowach konsumenckich należy interpretować w ten sposób, że nie stoją one na przeszkodzie wykładni sądowej prawa krajowego, zgodnie z którą konsument ma prawo żądać od instytucji kredytowej rekompensaty wykraczającej poza zwrot miesięcznych rat i kosztów zapłaconych z tytułu wykonania tej umowy oraz poza zapłatę ustawowych odsetek za zwłokę od dnia wezwania do zapłaty pod warunkiem poszanowania celów dyrektywy 93/13 i zasady proporcjonalności. Czyli, drodzy Państwo, konsument może dochodzić odsetek od banku, tak mówiąc krótko, przekładając to na nasz prosty język, ale mamy drugą stronę, o wiele istotniejszą. Przepisy artykułu 6 i 7 stoją na przeszkodzie wykładni sądowej prawa krajowego, zgodnie z którą instytucja kredytowa ma prawo żądać od konsumenta rekompensaty wykraczającej poza zwrot kapitału wypłaconego z tytułu wykonania tej umowy oraz poza zapłatę ustawowych odsetek za zwłokę od dnia wezwania do zapłaty. I przesłanki, którymi kierował się Trybunał, są jasne. Wystarczy, drodzy Państwo, zerknąć chociażby w punkt 67 wyroku.
I tam czytamy, że ponadto z artykułu 7 ust. 1 dyrektywy 93/13 w związku z jej motywem 24 wynika, że dyrektywa ta ma również na celu zniechęcenie przedsiębiorców do stosowania nieuczciwych warunków w umowach konsumenckich. Punkt 68. Wynika z tego, że zgodność z prawem Unii przepisów krajowych regulujących praktyczne skutki nieważności umowy kredytu hipotecznego z powodu istnienia nieuczciwych warunków zależy od tego, czy przepisy te po pierwsze pozwalają na przywrócenie pod względem prawnym i faktycznym sytuacji konsumenta, w której znajdowałby się on w braku tej umowy, a po drugie, czy nie zagrażają realizacji właśnie odstraszającego skutku zamierzonego w dyrektywie 93/13. Punkt 69. W niniejszej sprawie, co się tyczy w pierwszej kolejności możliwości dochodzenia przez konsumenta w przypadku uznania umowy kredytu hipotecznego za nieważną, roszczeń wykraczających poza zwrot miesięcznych rat i kosztów zapłaconych z tytułu wykonywania tej umowy, a także w danym przypadku poza zapłatę ustawowych odsetek za zwłokę od dnia wezwania do zapłaty, nie wydaje się z zastrzeżeniem weryfikacji przez sąd odsyłający, by taka możliwość podważała cele powołanego w punkcie 68 niniejszego wyroku. Czyli generalnie, drodzy Państwo, w punkt 69 w miarę jasno wyjaśnia, że konsument jako ta słabsza strona, i to nie ona konstruowała umowę, z jednym wyjątkiem, bardzo sympatycznym notabene, konsument ma prawo dochodzić dodatkowo odsetek za to, że ewentualnie jego pieniądze leżały w banku, mówiąc kolokwialnie. Mówiąc Państwu, że poza pewnym wyjątkiem, ano okazało się, że mieliśmy pana Frankowicza, który był czy jest dyrektorem banku, jednego czy drugiego, miał dosyć, że tak powiem, szeroką karierę w bankowości i również wystąpił do sądu o unieważnienie jego umów i wtedy jednak sąd orzekł, że w jego wypadku te umowy są ważne, ponieważ był wybitnie osobą świadomą, mało tego uczestniczącą w tworzeniu tego typu akurat umów. W związku z powyższym byłaby to sytuacja kuriozalna, gdzie efekt jest taki, że ktoś, kto dopuścił do tego, aby rżnąć wszystkich innych, nagle stwierdził, że będzie korzystał z ochrony. No, trudno sobie wyobrazić coś bardziej dziwnego, aczkolwiek postępowanie sądowe przecież ma to do siebie, że nikt nie zabrania iść z tym do sądu, prawda? Jeżeli byśmy przeszli do punktu 71 Cytowanego wyroku. Co się tyczy odstraszającego skutku zamierzonego przez artykuł 7 ust. 1 dyrektywy 93/13, należy wskazać, że możliwość przywołana w punkcie 69 niniejszego wyroku może przyczynić się do zniechęcenia przedsiębiorców do włączania nieuczciwych warunków do umów zawieranych z konsumentami, ponieważ wyłącznie takich warunków pociągających za sobą nieważność umowy w całości mogłoby pociągać za sobą konsekwencje finansowe wykraczające poza zwrot kwot zapłaconych przez konsumenta i poza zapłatę w danym przypadku odsetek za zwłokę. I należy dodać, że przyjęcie przez właściwy sąd środków takich jak te, o których mowa w punkcie 69 niniejszego wyroku, nie może zostać uznane za sprzeczne z zasadą pewności prawa, ponieważ stanowi ono konkretne wprowadzenie w życie zakazu stosowania nieuczciwych warunków przewidzianych w dyrektywie 93/13. Czyli, drodzy Państwo, Trybunał wyraźnie podkreśla, że mamy do czynienia z sytuacją, która jest taka, że nie jak twierdzą banki, że wyrok godzi w pewność prawa, wręcz przeciwnie, i Trybunał na to zwraca uwagę, że to ta pewność prawa powoduje to, że skoro mamy dyrektywę, która ma praktycznie kilkadziesiąt lat, to jeżeli któryś bankier powie, że o tym nie wiedział, to nas po prostu próbuje robić z siebie większego głąba, niż na to zasługuje. I jeżeli byśmy przeszli do punktu 76 wyroku, to przyznanie instytucji kredytowej prawa do żądania od konsumenta rekompensaty wykraczającej poza zwrot kapitału i wypłaconego z tytułu wykonania tej umowy oraz poza zapłatę, w danym przypadku, gdyby chodziło o odsetki za zwłokę, to one mogłyby podważyć odstraszający skutek zamierzony przez dyrektywę. I w punkcie 77 Trybunał miał już okazję wyjaśnić w innym kontekście, że gdyby Sąd Krajowy mógł zmienić treść nieuczciwych warunków zawartych w takich umowach na takie, które w jakimś zakresie uzdrawiałyby tego typu umowę, to to uprawnienie mogłoby właśnie zagrażać realizacji długoterminowego celu ustanowionego w artykule 7 dyrektywy 93/13. Takie uprawnienie przyczyniłoby się bowiem do wyeliminowania odstraszającego skutku wywieranego na przedsiębiorców przez zwykły brak stosowania właśnie takich nieuczciwych warunków wobec konsumentów. I okazałoby się, że sytuacja, w której Trybunał zamiast patrzeć na prawo, patrzeć na cele, w jakich została wydana dyrektywa, czy przyjęta dyrektywa, to gdyby Trybunał patrzył przez pryzmat tego, czy banki będą upadać, czy też nie, moim zdaniem traciłoby to jakikolwiek sens i okazałoby się, że byłby to trybunał, który w zasadzie stałby na straży tylko i wyłącznie korporacji i pozwalałby na to, aby nieuczciwi przedsiębiorcy nadal mogli dymać społeczeństwo w Europie. W związku z tym jakiekolwiek twierdzenia bankierów i wylewane krokodyle łzy to jest po prostu kpina, ale z jednym muszę się z nimi zgodzić. Generalnie, jeżeli chodzi o chociażby pana prezesa mBanku, skoro stwierdził, że będą musieli pomyśleć, w jaki sposób ściągnąć pieniądze z rynku, czyli podnosić klientom banków opłaty, to z tym ma rację, bo przecież bank nie jest instytucją charytatywną, natomiast nie zgodzę się z tym, aby twierdzili, że kredytobiorcy frankowi są w uprzywilejowanej pozycji. Zważywszy również na fakt, że i z WIBOR-em coś nie do końca jest, to może się nagle okazać, że banki będą musiały zwracać nie tylko kredyty frankowe, ale może się również okazać, że będą musiały zwracać opłaty, które wynikają z kredytów złotówkowych. I przypuszczam, że w tej sytuacji to dopiero będzie rzeźnia, prawda? A gdybyśmy tak hipotetycznie mieli się zastanowić, jak mogło wyglądać w takim razie posiedzenie w banku, powiem Państwu jedno. Nic tak nie cieszy jak sytuacja, w której sąd w sposób zgodny z tym, czego uczyli mnie na studiach, stosuje po prostu przepisy. Stosuje prawo, a próba zwalania tego, czy próba obrony siebie w sposób tak kuriozalny, jak robią to banki, do tego stopnia, że Komisja Nadzoru Finansowego staje po stronie banków, to mogę zapytać tylko o jedno. Czy ci ludzie są normalni? A może są normalni, tylko po prostu ocipieli. I to tym optymistycznym akcentem. Pozdrawiam Państwa, trzymajcie się i do zobaczenia we wtorek.